Brawa dla Artka. Artur porusza się też Nissanem Skyline. Jest to model R trzydzieści trzy, R B pod maską. Artek, powiedz, bo ja wiem, że ty jesteś z Małopolski, górskie trasy nie są ci obce. Czy czujesz się tu jak w domu?
Czuję się jak ryba w wodzie.
<laughs> Rybę robisz przed zakrętem, jest spoko. Jest w temacie. Słuchaj, powiedz mi, no naprawdę tutaj grubo, to drugie miejsce w kwalifikacjach, prawda? Trzecie.
Trzecie miejsce.
A z kim para?
Para z Jakubem Skomoruchą.
Będzie grubo?
Tak, tak, będzie grubo.
Nie masz chyba zamiaru odpuszczać.
Nie, w żadnym wypadku nie odpuścimy. Będziemy jechać na maksa.
Powiedz mi, bo w tym sezonie nie było jakichś tam, wiesz, sukcesów większych. Na pewno były szesnastki, pamiętam, że była walka. Powiedz mi, czy liczysz jakoś tam, no wiadomo, że liczysz na podium. Będziesz na pewno podejmował grubą walkę, prawda?
Cały czas pracujemy, walczymy, damy z siebie wszystko, także trzymajcie kciuki.
Artur Opiela! Przechodzimy do istnego potwora. Pod maską tego fioletowego auta jest silnik L S dwa z turbiną. Dmucha co prawda tylko pół bara, ale wystarczy, żeby wygenerować... O, sorry, bara. To już też jest grubo. Jest tysiąc newtów. Bartek nie hamował tego auta. Jest, nie wiem, między...
Trudno powiedzieć, osiemset, dziewięćset, komu to zależy na wyniku? Mi się wydaje, że wystarczy to, jak on chodzi.
Bartosz Stolarski, S T W Drift Team. Bartek, jak ci się podoba trasa?
Trasa jest super, trasa jest kozacka przede wszystkim. Jest was tutaj bardzo dużo i bardzo chętnie dla was pokażemy fajne show w parach.
Brawa dla Bartka. Bartek na pewno będzie się tutaj e, starał dla was. Piąteczka i powodzenia. A przed nami białe B M W Krzysztofa Romanowskiego. E, Krzysiek był szesnasty w kwalifikacjach, ale naprawdę teraz na treningach w parach widziałem, że to nie będzie żart z Krzyśkiem. Krzysiek będzie się mocno starał. Odjeżdżał tutaj naprawdę grubym zawodnikom. Krzysiek, powiedz mi, jakie nastroje przed startem?
No bardzo fajne. Ja byłem w kwali ostatni, Marcin Kozacki pierwszy.